Do komisji przez Stowarzyszenie Zjednoczeni dla Krakowa. Proszę Panią Małgorzatę Bednarską. Na Państwa skrzynki został wysłany list, który Komisja Kultury otrzymała od stowarzyszenia. Bardzo proszę o zabranie głosu.
Witam Państwa bardzo serdecznie, Malgorzata Bednarska. Reprezentuję Stowarzyszenie Zjednoczeni dla Krakowa. Żeby zacząć tak troszkę na wesoło, zacznę od cytatu Romana Dmowskiego. Jestem Polakiem, więc mam obowiązki polskie. Ja podobno ssałam mleko matki 2,5 roku, więc wyssałam go dosyć dużo. I ogromnie się cieszę, jak usłyszałam tu dzisiaj od pana radnego propozycję przyszłorocznych obchodów. Cudowna wiadomość. Natomiast ja, czyli my, stowarzyszenie, zwracamy się do Państwa, żeby o tą tożsamość narodową dbać codziennie, nie sporadycznie, nie raz w roku. Zadbajmy o nasze barwy narodowe, zadbajmy o nasze zabytki, które niestety, ale no, są niszczone w ten czy w inny sposób. Wystąpiliśmy z prośbą do Rady Dzielnicy Pierwszej Stare Miasto, również z informacją, że pomnik Adama Mickiewicza jest non-stop oblegany. Są tam małpie wspinaczki, bo to inaczej nazwać nie można. Tak nam się wydawało, że po to są łańcuchy, po to są te słupy, po to są tabliczki wmurowane w podłoże, żeby nie wchodzić na teren pomnika Adama Mickiewicza. Niestety policja rozkłada ręce, twierdzą, że oni mają związane ręce. Nie wiem czym, no ale przyjmujemy tą informację. Rada Dzielnicy zaprosiła nas na spotkanie, rozmawialiśmy, przyjęli nasze propozycje i wstępnie, jak to nazwać? W każdym razie rozmawialiśmy o tym, żeby przyjąć uchwałę o regulaminie takim samym jak na placu Matejki. Policjant nie dalej w sobotę do mnie powiedział, żeby to było bardzo dobre rozwiązanie, że oni wtedy mogą reagować, żeby nikt po tym pomniku nie chodził, nie skakał, tym bardziej zgromadzenia, które tam się odbywają i są rozkładane głośniki różnego.
Różnego rodzaju przedmioty. No i najważniejsza rzecz, proszę Państwa. 2,5 roku tam się odbywają zgromadzenia ukraińskie. I to jest nasza największa bolączka. Ja nie mówię tylko w swoim imieniu. Naprawdę nie życzę Państwu czytać komentarzy internautów, co oni piszą i co oni o tym myślą. Ja rozumiem, że rynek jest miejscem bardzo uczęszczanym przez turystów międzynarodowych. Kraków i Polacy zawsze byliśmy tolerancyjni, byliśmy wielokulturowi, wielowyznaniowi i ja nie mam nic do tych ludzi, natomiast do sposobu, do tego, co tam się dzieje. 2 razy dziennie jest śpiewany hymn polski. Jak piosenka ogniskowa, dosłownie. Zmieniana linia melodyczna. Panowie w nakryciach głowy. Śpiewają jakąś swoją pieśń żałobną, pochylają polską flagę. Nie ma czegoś takiego w protokole flagowym. Tylko sztandary się pochylają przy graniu hymnu polskiego. Polacy są po prostu zbulwersowani. Nigdzie w Polsce nie jest żaden pomnik tak okupywany. Jest to naprawdę żenujące. W zeszłym roku przez 3 tygodnie z kolegą staliśmy tam z biało-czerwoną flagą. Turyści z Azji, z Ameryki, z Afryki, z różnych stron świata podchodzili, prosili o polską flagę, żeby zrobić sobie w tle zdjęcie z polską flagą, nie z flagą ukraińską. Wszystko ma swoje miejsce, proszę Państwa. A nasza tożsamość jest wypychana. Nie możemy się pozbywać naszych symboli narodowych. Po roku walk cudownie zawisła na maszcie flaga na magistracie. No super, no brawo, brawo. Ale nadal na Teatrze Słowackiego mamy ukraińską flagę, nadal na Kopcu mamy ukraińską flagę. I proszę Państwa, jak to się ma do naszej tożsamości narodowej?
Myślę, że wiemy już, o co Pani chodzi w Pani postulatach. Czy ktoś z radnych chciałby zabrać głos w tej sprawie?
Tutaj w tej korespondencji nie ma informacji, z tego co czytałam, o regulaminie Placu Matejki, Się do tego, ja próbowałam świeże informacje.
Nie, ponieważ, przepraszam, to w międzyczasie wynikło, ja wysłałam do Państwa bodajże 2 tygodnie temu pismo, natomiast w zeszły poniedziałek byliśmy na posiedzeniu Rady Dzielnicy Stare Miasto, więc to się troszkę minęło. Przewodniczący Komisji Praworządności Stare Miasto no, był chory i niestety nie mogli nam udzielić tej odpowiedzi, czy oni będą. W każdym razie z rozmowy wynika, że tak, tylko muszą porozmawiać i z konserwatorem zabytków, i z plastykiem, jakby to miało wyglądać.
W związku z tym właśnie nie znam na ten moment regulaminu Placu Matejki, ciężko mi się jest odwołać, ale rozumiem, że jest ten temat w dzielnicy pierwszej i rozumiem, że oni się zadeklarowali, żeby opracować ten regulamin dla...
Regulamin na placu Matejki mówi jasno, jest prosty, każdy...
Ale opracują ten dla rynku głównego?
Tak, tak, oczywiście.
I to wtedy przyjdzie do nas. Dobrze.
Proszę radna Owca.
Pani radna, ustawa Prawo o zgromadzeniach publicznych ma zamknięty katalog, kiedy zgromadzenie publiczne może nie zostać zorganizowane, określony, tak jak Państwo napisali w artykule 14, natomiast Państwo nie napisali już, z którego konkretnie wynika to ustępu tego artykułu, dlatego że na pewno nie ma w tym zamkniętym katalogu powodu takiego, że hymn śpiewany jest w czapce. Dziękuję.
To jest jakby druga kwestia oddzielna.
Proszę Panią, ale wyraźnie ustawa o tym mówi, więc nie...
Tak, proszę podać ustęp. Proszę podać ustęp.
Proszę Panią, w tym momencie nie podam i Pani też mi nie poda, więc
Radny Kocurek.
Bo nie ma.
nie przepycham. Proszę Panią, wyraźnie jest napisane, jak należy się zachowywać w czasie hymnu polskiego. Że osoby w mundurach mają mieć nakrycia głowy, natomiast mężczyźni w ogóle wszyscy mają zachować się godnie, a mężczyźni mają ściągnąć nakrycie głowy. Jest to wyraźnie napisane.
Radny Kocurek, bardzo proszę.
Proszę Panią, również proszę poczytać w tej sytuacji, jakie są wytyczne NIK-u. Jak należy postępować.
Bardzo proszę, radny Kocurek.
Przepraszam bardzo, czy moglibyśmy się zajmować poważnymi sprawami, bo mam wrażenie, że schodzimy na jakieś tematy, które w ogóle są, nie wiem, jakieś zupełnie niszowe, w ogóle nie mające jakiegokolwiek sensu, żeby to rozpatrywać tutaj na posiedzeniu Komisji Kultury.
Ale to jest nasza kultura, przepraszam, że Panu wchodzę w słowo. I nie tylko Pan, ale jest naród polski, proszę Pana, który jest niezadowolony z tego, że naszą kulturę.
Jak dla pana to jest niszowe, to gratuluję panu. Pan nie jest Polakiem.
Drodzy Państwo, ja bardzo proszę.
Pan lubię takie argumenty.
No ale proszę, bo to nie
Dlatego wychodzę.
Ja chciałam tylko powiedzieć, przepraszam bardzo, mogę zabrać głos jako przewodnicząca.
jest temat niszowy, proszę Pana.
Zaprosiliśmy tutaj Państwa, żeby Mogli Państwo przedstawić swój problem w sposób kulturalny i bez agresji. Chcę też zaświadczyć i oficjalnie powiedzieć, że nie ma miejsca na takie zachowania.
Przepraszam, ale tutaj pan jest...
My w stosunku do Państwa zachowujemy się kulturalnie.
Ja również chciałabym tak się zachowywać.
Bardzo proszę o zachowanie, dobrze? Myślę, że wyczerpaliśmy już temat tej dyskusji. Zamykamy dyskusję, przechodzimy do spraw bieżących. Proszę bardzo, sprawy bieżące. Kto z Państwa chce zabrać głos? Wiem, że Pani radna Dydyńska-Czesak.
Dobrze, mam taką prośbę. Wpadłam na pomysł, żeby opracować mapy z podziałem na dzielnice. Jeśli dzielnice są duże, to byśmy to jakoś okroili.